Zakłócenia, zakłócenia.
Lokomotywa ET22, wersja po modernizacji, czyli tak zwana seria 12. Mamy tutaj bardzo ciekawą usterkę związaną z wyłącznikiem szybkim, a mianowicie zarówno z kabiny A, jak i z kabiny B nie da się zamknąć wyłącznika szybkiego. Możemy spróbować. Przestawiamy hebelek, podajemy napięcie na cewkę trzymającą. No i teraz próbujemy zamknąć wyłącznik szybki. Lampka nam się nawet nie zaświeca, ale słychać, że wyłącznik szybki próbuje się zamknąć. Dam bliżej kamerę, będzie lepiej słychać. Naciskam przycisk. Słychać, że wyłącznik szybki przechodzi w pierwszą fazę zamykania, ale po puszczeniu przycisku nie zamyka się, a więc nie ma podtrzymania. Nie ma podtrzymania, czyli problem będzie najprawdopodobniej z cewką trzymającą. Na tych lokomotywach po modernizacji w obwodzie cewki trzymającej jest tylko przekaźnik tak zwany SWS i w momencie, gdy zostaną spełnione warunki z odblokami przekaźników różnicowych czy z pozostałymi odblokami, a więc przekaźnik PPW traci zasilanie, wówczas zamyka nam się wspomniany przekaźnik SWS i podaje napięcie na cewkę trzymającą. No to sobie go teraz sprawdźmy. Znajduje on się za tą klapą pod sufitem w kabinie maszynisty. Są też tu różne bezpieczniki. Spróbuję tu jakoś podświetlić. To jest ten przekaźnik tutaj u góry. W momencie jak przełączam hebelek, to powinien on się zamknąć. Tutaj jak widzimy, przekaźnik się nie zamyka. A po czym to poznać, że jest niezamknięty, to już pokażę. Ustawię sobie latarkę. No i teraz po czym poznać, że przekaźnik nie jest zamknięty? Tutaj ma taki wystający język. I teraz w położeniu górnym, tak jak teraz jest, to znaczy, że przekaźnik jest otwarty. A jeśli byłby w położeniu dolnym, to wiemy, że przekaźnik jest zamknięty. Przestawię hebelek jeszcze raz, tak jakbyśmy chcieli zamknąć wyłącznik szybki. No ale przekaźnik nam się dalej nie zamyka.
I druga ważna uwaga, ten przekaźnik jest zasilany napięciem 24 V, a więc może być problem właśnie z jego zasilaniem. No to sobie sprawdźmy jeszcze inny obwód, który ma zasilanie 24V. Na przykład oświetlenie LED kabiny. To jest te tutaj, widoczne w suficie. No nie świeci nam. Czyli już wiemy, że problem będzie dotyczył zasilania 24V. Tak samo jakbyśmy zwrócili tutaj uwagę, nie świecą nam LEDy w kabinie, a więc podejrzenia należy kierować do problemów z zasilaniem 24V. No i teraz należy zobaczyć, gdzie jest zasilacz od zasilania 24V. Otóż w szafce niskiego napięcia B, akurat jesteśmy w drugiej kabinie, czyli tutaj za drzwiami, znajduje się ten oto zasilacz. Jest on zabezpieczony bezpiecznikiem WZ3. No i jak widać, jest on wybity. Podamy napięcie na obwód. Zaświeciły się diody na zasilaczu, czyli powinno być teraz już lepiej. LEDy nam świecą. Spróbujemy załączyć wyłącznik szybki. Lampka nam świeci. Wyłącznik szybki się zamknął. Zobaczmy. Widać, że przekaźnik zamknięty, ten język jest w dolnej części. Taka niby prosta rzecz, ale naprawdę można by zdefektować. Czyli taki objaw charakterystyczny, patrzymy stycznik SWS, jeśli nie jest zamknięty. Dodatkowo brak podświetlenia LEDowego na pulpicie. Nie działa nam oświetlenie LED w kabinie maszynisty, w suficie. Oraz brak podświetlenia przycisku od WS-a. To są takie, można powiedzieć, tropy, które powinny nas wówczas doprowadzić do tego zasilacza, a dokładnie do bezpiecznika. No i lokomotywa już działa.